Hej, cześć, tu Zetor Vlog.
Hej, cześć.
To jest kolejny dzień naszej wycieczki, która się już kończy.
Wgrachaliśmy się.
A głośniej się nie da.
Wgrachlaliśmy się na
Wdrapaliśmy się.
No patrzcie skąd.
górę. Skąd? Tam, stamtąd, no.
Gdzie? Tu, stąd?
Tu szliśmy tą kreską białą.
No i tu.
O, tam szliśmy. Z dołu. I jeszcze musimy tam wrócić, to jest gorsza sprawa.
To jest aż niemożliwe.
Ile w jedną stronę?
Nie, 3 godziny chyba.
My? 3 godziny, dobra. Z opóźnieniem.
Nikt nie liczył czasu.
Ale te dźwigi jak tu wjechały.
Masz widoki oglądać, a nie to.
No bo się nie udało wejść na tą wieżę.
I nie udało się wejść, jest w tym remoncie, będziemy musieli przyjechać jeszcze raz. Tutaj w koło mamy co?
No.
Gdzieś tam Śnieżkę widać, Czarną Górę widać, tam czeską stronę widać.
Zostawiamy coś po sobie.
Zostawiamy coś po sobie. Napisz duży Zetor Vlog z kamieni. Kto tu będzie, to zauważy. A jedna siska zginęła. Jedna siska zginęła. Gdzie ona jest? Jedna siska zginęła. Mamy ją. Jest. No i tak, i już kończymy naszą wyprawę. Idziemy do domku, chyba już nigdzie dzisiaj nie pójdziemy.
<laughs> Wszystko się nagrało.
Poszło na marne.
Ale co ci powiem, to ci powiem. Ale ci powiem, że
Wrażenia są niezłe.
rzeźko jest.
Tak, okej.
Wrażenia są, tak. Warto było wejść. Także zachęcamy, przyjeżdżajcie tutaj, fajnie jest. A my spadamy na dół. Tak? Idziemy na pizzę, jak zejdziemy, to pierwszy zejdzie, stawia pizzę i do wyra spać.
No to raczej wszyscy będą powoli szli.
Raczej. Hej, cześć.
Teraz panie, zobacz, ile saletry tu przywieźli.
Ło.
Wszystko się kojarzy z jednym.
Ale baksy.
Ile tu w ogóle jest tych budowli z kamieni.
A to jest powybierane z tych kamieni, nie?
Co oni tam robią? Obciążają to czy co?
Może się pójdziemy zapytać, co?
No, no się zapytaj, będziesz wiedział.
No, zapytamy się, a co tam?
Panie, ta saletra po ile?
Ten kojot tu chce wiedzieć.
Ta saletra po ile?
Dobra, my schodzimy, może jeszcze coś nagramy, nie? Jak będziemy schodzić?
No tyle czasu będziemy mieli, no to może.
No, to na razie. Hej, cześć.
Nara.